Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat adapterów. Wracam jakby do tej sprawy, ale chcę wrócić z innego kierunku. Dzisiejsza fotografia to, nie oszukujmy się, generalnie fotografia cyfrowa. Od jakiegoś już dłuższego czasu na rynku fotograficznym najpopularniejsze konstrukcje to konstrukcje bezlusterkowe. Bezlusterkowe, czyli urządzenia fotograficzne, które w antagonizmie do aparatów lustrzanych nie używają w torze wizjera, nie używają lustra, czyli nie są lustrzankami, a zatem są bezlusterkowcami. Jakie to niesie za sobą konsekwencje? Otóż takie, że można skonstruować aparat mniejszy, może być cieńszy, tak, bo nie musi posiadać komory lustra, nie musi się te lustro tam podnosić i opadać i ten mechanizm jest jakby wykluczony z pośredniczenia w ustawianiu ostrości. Co za tym idzie, też te aparaty na przykład mogą być nieco inaczej skonstruowane. Też w kontekście montażu obiektywów. Myślę, że u podstaw dominacji bezlusterkowców, oprócz doskonałego systemu ustawiania ostrości, pozbawionego błędów back focus, front focus, czyli błędów z rozkalibrowania systemu ustawiania ostrości, które były stosunkowo powszechne w lustrzankach, jest jeszcze to, że te systemy są bardzo przyjazne wszelkiego rodzaju adapterom. To znaczy, weźmy sobie Nikona Zf, jak na niego spojrzymy, jest stosunkowo płaską konstrukcją. I wszystkie bezlusterkowce takie płaskie są. Po odpięciu obiektywu nie mamy tutaj takiego charakterystycznego występu na komorę lustra, który jest powszechny w aparatach lustrzanych. I jeszcze jedna rzecz, to Państwo teraz pewnie widzicie, matryca jest bardzo blisko od mocowania obiektywu, od bagnetu. To też ma ciekawe konsekwencje. Sam bagnet, jak widzicie Państwo, jest bardzo duży. To może tak nie ma porównania, jak nie ma przy tym innego aparatu, więc może po niego po prostu pójdę.
Tak, dla porównania z Nikonem FE2 widać tę różnicę w średnicy, tak? Jest ona w stosunku do średnicy bagnetu typu Z znacznie mniejsza. No i to, co mówiłem wcześniej, tu jest konieczny ten występ, żeby się zmieściła komora lustra. Co za tym idzie, parametry fizyczne mocowania bagnetu są odmienne, to znaczy odległość pomiędzy matrycą a bagnetem jest znacznie mniejsza, jak to było widać. Średnica bagnetu jest większa. Te konsekwencje dla montażu obiektywów są takie, że jest to bardzo przyjazne przejściówkom. Przejściówkom to znaczy można zamontować obiektywy innych systemów praktycznie bez utraty jakichś walorów tej sytuacji. Kto kiedyś próbował na przykład do Nikona założyć obiektywy z innych systemów, to na przykład borykał się z takim problemem, że średnica mocowania Nikona F była na tyle nieduża, że nie można było po prostu czegoś podpiąć, a jeśli już, to w układ optyczny takie przejściówki musiały wprowadzać dodatkową soczewkę, która, umówmy się, niszczyła część no po prostu jakby doskonałości tego obiektywu, który chcieliśmy podpinać. Więc tak naprawdę ja na przykład nie korzystałem z takich przejściówek, bo uważałem, że no nie będę podpinał przez przejściówkę, która psuje jakość. No to wiecie, no to w sercu fotografa od razu tworzą się kratery i tak to nie ma sensu. Przynajmniej dla mnie. Natomiast do bezlusterkowca można podpiąć na przykład stary obiektyw, tutaj akurat 55 makro. I ta 55 makro Nikona to na Nikon F, akurat przerobiona na AI, tak, czyli z możliwością sterowania przysłoną, która ta informacja też przenosi się na korpus, ale tutaj akurat nie ma przy tej przejściówce, no wiadomo, nie ma połączenia elektronicznego, jest to zwykła mechaniczna przejściówka, tylko spinająca mechanicznie obiektyw. Akurat Nikon F z Nikonem Z, no ale zobaczcie, fajny, stary obiektyw 55 makro podpinamy do nowoczesnego aparatu i korzystając z dobrodziejstw wsparcia manualnego ostrzenia w aparatach bezlusterkowych, takich no, jak na przykład przybliżenie wielokrotne, czy też wskazywanie obiektów które są w płaszczyźnie ostrości. No, możemy bardzo doskonale wykorzystywać możliwości starych obiektywów. Tak, tu podpinamy. Oczywiście jest taka sytuacja, że nie przenosi się żadna informacja, więc w aparacie trzeba na przykład tak, żeby aparat ustawić parę rzeczy, tak na przykład, żeby aparat był świadom ogniskowej, należy ustawić w parametrach zamontowanego obiektywu manualnego bez procesora. Trzeba ustawić ogniskową tego obiektywu i jego maksymalne otwarcie. To powoduje, że aparat wie, z czym ma do czynienia i na przykład dostosowuje do tego sposób pracy układu redukcji drgań. Świetna sprawa. Można wykorzystywać starutkie obiektywy. No ale tutaj w zasadzie nie wydaje się to nic dziwnego, bo stary obiektyw Nikona zapinamy nadal do Nikona, tak? No i podpinamy go w sumie na ślepo. No okej, no. Tutaj zobaczcie, mamy 135 od Minolty MD, czyli obiektyw też manualny, ale też, zobaczcie, jest podpięta przejściówka na Nikon Z. Tutaj widać wyraźnie, jak średnica adaptera zwiększa się przy podejściu do bagnetu, tak? Bo ten bagnet właśnie Nikona Z jest bardzo duży, co powoduje, że łatwo to podpiąć, tak? No i znowu możemy serię wielu obiektywów bardzo fajnych od Minolty MD podpiąć do Nikona. To też jest bardzo przyjazne. Tutaj, zobaczcie Państwo, już jest coś dalej, czyli adapter z przeniesieniem informacji obiektywu, można powiedzieć, zasadniczo współczesnego, czyli 70-200 światło 4 EF od Canona. I można go podpiąć z wykorzystaniem wszystkich funkcji, które są w tym obiektywie, czyli automatycznego ustawiania ostrości, no, sterowania przysłoną i tak dalej, i przeniesienia informacji do korpusu z tego obiektywu o tych parametrach. I to już powoduje na przykład, że jeśli nie potrzebujemy bardzo sprawnego autofokusa, bo taka przejściówka i zapięcie obiektywu od innego systemu jednak no, ma swoje minusy. Taka przejściówka pozwala nam zapiąć obiektyw i cieszyć się tymi ogniskowymi, tymi parametrami optycznymi, obiektywem też takim, które już posiadamy, nie musimy kupować, tak? Więc jest to świetna sprawa. Ja tutaj Państwu pokazuję tylko trzy przejściówki, ale można zapiąć, można tak powiedzieć, praktycznie wszystkie obiektywy od lustrzanek.
do współczesnych bezlusterkowców. Od starych lustrzanek, ba, można zapiąć też bezproblemowo obiektywy od aparatów dalmierzowych, na przykład serii Leica M czy Leica L, co wcześniej było praktycznie niemożliwe, bo tamte obiektywy mają niewielką odległość montażu, czyli bagnetu od materiału światłoczułego i przy lustrzankach po prostu zwyczajnie no, nie dawało to możliwości instalacji, ponieważ komora lustra za daleko odprowadzała ten obiektyw do przodu. No i to wszystko było takie, że nie można było ustawić ostrości na tych obiektywach. One działały tak, jakby były, znaczy no można było, tylko niezgodnie z tym, jakby co zostało skonstruowane, czyli te obiektywy dawały taką własność, jakby były podpięte z pierścieniem pośrednim, co powodowało, że nie można było ich nastawiać na przykład na nieskończoność, jeśli chodzi o ustawianie ostrości. A współcześnie podpinamy obiektywy Leica M do praktycznie wszystkich bezlusterkowców. Zobaczcie, jak sobie prześledzicie jakby no, różnych twórców w internecie, to to jest bardzo popularne, żeby czy do systemu Fuji, czy do Olympusa, czy no do wszystkiego, co Państwo sobie wyobrazicie, podpinać właśnie obiektywy od systemów dalmierzowych, ponieważ to są bardzo małe, kompaktowe urządzenia o świetnej ostrości i świetnych własnościach optycznych pozostałych. Także <clears throat> świat bezlusterkowców jest bardzo przyjazny tak starym, zatwardziałym analogowcom jak ja, ponieważ mogę zasadniczo podpiąć wszystkie kochane przeze mnie obiektywy używane z przeszłości, tak? Przenieść je do pełnej aktywności we współczesność. <clears throat> Jeśli macie Państwo jakieś pytania na ten temat, jeśli coś Wam się rodzi, to śmiało pytajcie w komentarzach, ja z przyjemnością odpowiem na te moje, podzielę się doświadczeniami z użytkowania. Natomiast może tak w podsumowaniu powiem, jakie są plusy przejściówek i jakie ich minusy. Plusy to po pierwsze wykorzystanie starych obiektywów z nowoczesnym sprzętem. Kolejne to, że nie musimy dokonywać zakupów, jeśli na przykład nie jesteśmy zmuszeni do tego, żeby korzystać na przykład z bardzo szybkiego autofokusa czy z innych walorów współczesnych obiektywów. Kolejna sprawa, plusem jest jeszcze to, że mamy dostęp do szerokiej gamy stosunkowo niedrogich obiektywów, czyli na przykład no, taka 55 makro, jak Państwu tutaj pokazywałem, no to jest wydatek rzędu 500-600 zł, tak? Więc w porównaniu do adekwatnego obiektywu współcześnie produkowanego i współcześnie oferowanego, no to to jest ułamek ceny takiego obiektywu, więc jesteśmy, jakby to powiedzieć, kolejny raz, jeśli chodzi o ekonomię użytkowania w zabawie amatorskiej w fotografię, do przodu. Kolejna rzecz, no zawsze jest też tak, że no po prostu można tak powiedzieć, spektrum zabawy w fotografię się poszerza, tak? Możemy używać w niespodziewany sposób narzędzia, które kiedyś ktoś stworzył. Natomiast jakie są minusy? No, pozbawiamy się w przypadku zastosowania w nowoczesnym aparacie starego obiektywu, na pewno pozbawiamy się możliwości korzystania z autofokusa. W przypadku obiektywów z autofokusem pozbawiamy się szybkości jego pracy, ponieważ obiektywy na przykład, tak jak ja używam nikonowskich w Nikonie Z, no pracują doskonale i bezgłośnie. Są też jakby, no trzeba powiedzieć wprost, zaprojektowane do tego systemu, a zatem doskonale z nim współpracują. Adaptery to jest zawsze podpięcie czegoś, co nie zostało pierwotnie zaprojektowane do tego urządzenia przez jakąś przejściówkę, więc tutaj te kwestie problemów komunikacyjnych, czy też no jednak jakieś takie spowolnienia pracy, jakiegoś takiego spowolnienia pracy zawsze występują. Też trzeba pamiętać, żeby te przejściówki na przykład zawsze podpinać, czy wymieniać obiektyw na wyłączonym aparacie, ponieważ to potrafi na przykład go zblokować, tak? No, więc jest parę minusów. Kolejnym minusem jest jeszcze to, że wszystkie te przejściówki mają jakąś swoją wysokość, tak? Jakąś grubość, bo one kompensują brak komory lustra i tę dostosowują odległość montażu. Więc są dodatkową masą, zmieniają wyważenie sprzętu, no i w związku z tym no nie są najwygodniejsze na świecie, tak? Ale musimy sami rozważyć relacje między plusami a minusami. Współcześnie uważam, że to jest piękno tej sytuacji, że możemy się bawić nadal przy nowoczesnej technologii fotografowania, przy bardzo zaawansowanej i bardzo wysokopoziomowej, możemy się bawić bardzo starymi obiektywami. No wiecie, no, też bez problemu możemy zapiąć tutaj, nie wiem, jakąś konstrukcję Petzvala, czy inne proste, prościutkie konstrukcje właśnie poprzez przejściówkę, czy temu typu podobne adaptery. Dziękuję wszystkim Państwu za uwagę. Zapraszam do oglądania pozostałych moich filmów i do miłego zobaczenia.